Cześć, witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej ukochanej, dynamicznej gry MMORPG Margonem z sześcioma profesjami. Na samym starcie nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę. Ja już jestem po kampie, mam nadzieję, że wy również. Było czadowo. Tutaj w ogóle jak zwykle co roku otworzymy sobie tutaj kodziki, żeby wam pokazać, co tam się mniej więcej w tym wszystkim znajdowało. Jeżeli chodzi o samego kampa, jest to impreza, na którą warto jechać, ponieważ jest tylko raz w roku. Tutaj w ogóle jest moja wylicytowana torba na teleporty. Patrzcie, jak sobie tutaj wszystko ładnie poukładałem, ale to nie jest ważne. Jest to impreza, na którą na pewno gdzieś warto jechać, na której warto być. W tym roku, co prawda, organizacyjnie nie było to aż na jakimś turbo poziomie, jak na przykład jeszcze lata temu. Mówię oczywiście o jakichś konkursach czy jakichś innych panelach dyskusyjnych. Tutaj było chyba bardziej postawione na gdzieś tam integrację między graczami. Fajne były piłkarzyki. Żałuję, że w tym roku nie mogłem zagrać przez to, że mam dosyć kontuzjowane kolano, ale no wyglądało to turbo dobrze. No i co? Fajnie było ogólnie zobaczyć mordki, z którymi się już lata znam. Tak podobno wygląda strój. Tak podobno wygląda strój. Zaraz zobaczymy, czy też go ubierzemy. Gdzie się wklepuje kod? Ogólnie, tutaj jest ważna informacja dla Was. Dla trzech, oczywiście jak zafollowujecie Espace King na Instagramie, wybieram trzy osoby, do których się odezwę odnośnie kodu, bo mam parę takich kodzików, które dostałem dla widzów, więc to może być właśnie twój kod, więc jeżeli chcesz coś, to musisz followować tutaj. Nie wiem, co się za głośna muzyka aż zrobiła. Nie wiem, co to jest. Ale tu jakiś basik poleciał. Dobra, to nie jest ważne na ten moment. Wklepujemy sobie kody, wpisajmy sobie do notatnika, żeby tutaj nie wpisywać nie wiadomo co. Pierwszy to jest kod, który był za uczestnictwo w kampie, czyli tutaj mamy taki kodzik, pyk, wklepujemy, dostajemy kufer uczestnika MargoCamp, wybierz, oraz mamy drugi kodzik, ten, który wy dostaniecie, który się nazywa Nagroda Aktywnego Uczestnika. Więc, moi kochani, na początek leci skrzynia heroiczna tutaj, która odda to, co się tam działo. Znaczy, ja już wiem, co tam jest, bo zresztą jestem w trakcie montażu mojego vloga, na który fajnie jakbyście gdzieś tam oczekiwali, bo uważam, że wyszedł dosyć śmiesznie. Vloga z kampa jak co roku, ale to nie jest ważne, to nie jest ważne, teraz otwieramy i mamy tutaj tak, futerko z królika, pamiątkę w postaci tutaj takiej plakietki, pył astralny, Kamień czerwonego smoka, niepozorny nawet, na kolosa, orzeźwienia, wywołania sklepu, skrzynkę kowali. Więc takie mamy tutaj ciekawe rzeczy. A co mamy tutaj dla widza? Dla widza jest taka paczuszka. Mamy tutaj na przykład zwiększoną szansę na brak łupu z walki 70%, ważny przez rok. Mamy tutaj wykrywacz herosów. Wykrywacz herosów. Mamy tutaj jeszcze jedną doskonałą skrzynię smoczych kowali, również zwój orzeźwienia, teleport w postaci zwoju czerwonego smoka i również dużą paczkę. Więc co? Otworzymy sobie doskonałą skrzynię kowali. Zobaczymy, co tam dla mnie będzie. W jednym będzie hero, w drugim będzie również hero. Dobrze, że poleciała zbroja. To tym oto sposobem, mam nadzieję, wbiję sobie, o jednak nie tym sposobem, tym sposobem dopiero wbiję sobie zbrojkę na plus 2. Więc co, tak to się prezentuje. Zobaczmy sobie ten strój, bo jest tutaj męska i żeńska wersja. Fajne jest tutaj w tym stroju to, <laughs> że mam taką pupkę z tyłu jakby. Nie wiem, czy... O, czekajcie, obróci się. O, tu jest taki o. <laughs> Więc możemy teraz wyglądać jak tutaj ten ziomek obok. Strój jest ogólnie animowany, czyli no Marty Renti to jest raczej kobieta, więc to jest chyba damski. Mój też się zaraz powinien zmienić. Nie wiem, co jaki czas one się zmieniają. O, nie, jednak mamy takie same. Więc raz jest czarny, zaraz jest biały. Tak się prezentuje strój. Spoko sprawa, już troszeczkę tych stroi mam. Kamień czerwonego smoka, nie wiem gdzie sobie ustawię, ale gdzieś trzeba będzie. Możemy wyszukać Herosa na ten moment. Tutaj nie będzie nic ciekawego, bo pojawi się w dolinie. Grasuje dęborożec, to na niego nie wiem, czy chcemy iść. Nie wiem, czy nie lepiej by to było na jakimś innym przedziale, ale w sumie tu się pojawi, tu się pojawi i tu się pojawi, więc jakby ktoś chciał, to jest dęborożec, ja to dam dla klanowiczy. Nic mi się nie... W sumie mogę popatrzeć też tutaj pod odlogu, czy coś jest. Odnośnie jeszcze kampa, wrażenia, uważam, że było super. Fajny był before, po którym wróciłem w stanie dosyć różnym do hotelu, ponieważ ludzie, którzy tam byli, częstowali mnie jakimiś dziwnymi szotami, które ścinały z nóg. Ja również częstowałem piwkiem, również gdzieś tam się kręciłem. Fajnie było oczywiście z każdym też pogadać, bo starałem się gdzieś tam każdy, kto gdzieś tam podchodził, coś zamienić parę słówek. Na przykład poznałem gościa, który jest z Rzeszowa, mamy wspólnych znajomych. Poznałem ludzi z całej Polski. Widziałem też wiele osób, których nie widziałem już lata. Czy chociażby Danamis, czy chociażby Alia, to jest takie... Ty, czy idziesz tam? Czekaj, wpadnę. Ty, a jakbym ja sobie tam po prostu dał, tego nie można dzielić. Bo ja nie wiem, czy jest mi tam kamień czerwonego smoka. Gdzie jest Dobra, w sumie krzaczasta grota. Czekaj, ten ziomek już tam jest? Ale my go nie ubijemy. Tylko my nie ubijemy. No, między innymi właśnie z widzami, z wami się mogłem zobaczyć. Mogłem zobaczyć te osoby, które piszą mi jakieś komentarze. Akurat dziwnym trafem spotkałem tylko tych, co piszą te miłe komentarze, nie te, co mi mówią, że jestem zły i niedobry. Więc naprawdę fajne spotkanie. Więcej oczywiście vlog odda, bo tam jest, będzie pełen zarys tego wszystkiego, cała droga, gdzieś tam z Befora, na przykład, o, tu już mnie zapomniał, Orzecha widziałem. Orzecha ostatni raz widziałem w 2017 roku, jak razem z nim szedłem na spodek katowicki, bo mieliśmy cały dzień czekania, więc no naprawdę fajnie było. Całą tutaj eskapadę spędziłem z Morbiusem, którego tutaj serdecznie polecam i pozdrawiam. Jeżeli jesteście zainteresowani gdzieś tam jego twórczością, to na Instagramie gdzieniegdzie. To jest gość, który podróżuje, który ma bardzo ładną buźkę i który jest idealnym kompanem do przygód, więc czy mogłem sobie lepiej wyobrazić MargoCamp niż z takim kompanem? Otóż nie. Miał być jeszcze Tomeczek, ale Tomeczek sobie tatuażyk robił, więc no niestety się nie zjawił, ale było wiele super osób. Mówię, tutaj cały camp to jest po prostu jeden wielki... Wiecie, o co chodzi. Każdemu z was polecam. Naprawdę gdzieś tam spotkać swoich starych klanowiczy, nawet osób, które już nie grają w tą grę, osób, z którymi na przykład już tak nie otrzymujemy kontaktu. Ja tam zawsze się z jakimś Arturkiem widzę, tutaj ludzie z chamskiego namiotu, tutaj Krystian, tutaj... Jezu, już myślałem, że legenda mi poleciała, a to jest cały czas obramówka, nie... <laughs> Dobra. Tutaj gdzieś Krystian, tutaj gdzieś Kozieł, tutaj no, osoby, z którymi, wiecie, przez lata siedziałem i nawalałem w tą piękną gierkę, czy też inne. Więc no, jeżeli się na przykład za rok zastanawiacie, no, polecam pojechać. Fajne, fajne przeżycie, Katowice, no wiadomo, nie każdy ma blisko, ale jest to jeden, w sumie 2 dni w roku, które można poświęcić na taką przygodę. No i co? Co ja tutaj wam jeszcze więcej będę mówić? Tutaj bardziej chciałem wam kody pokazać, więcej, tak jak już mówię, będzie gdzieś tam na vlogu, którego oczekujcie. I powtarzam, jeżeli chcecie wygrać taki oto kodzik, to dla trzech pierwszych, nie trzech pierwszych, trzech osób, które wybiorę z nowo obserwujących Instagrama Espace King, Trafi właśnie do Was, więc trochę tego mam, dostałem od Majcina, więc obserwujcie, lajkujcie, subskrybujcie i widzimy się niedługo. Śledźcie też również właśnie gdzieś tutaj te moje socjale, ponieważ też co jakiś czas będę Wam te kody wrzucał, żebyście również na przykład mogli wyszukać sobie herosów, których nie możecie ubić, bo ktoś już je ubił na serwerze, wiecie, o co chodzi. Ale to chill. Dobra, dzięki za oglądanie i do zobaczenia już na vlogu. Niedługo. Bądźcie czujni. Nara!